Dzień dobry, witamy wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj gościnnie u Pawła na łódce.
Witam wszystkich.
Super. E, znajdujemy się na wodzie Merwede. Jest to prywatny odcinek, na który trzeba mieć e, osobne pozwolenie, ale to o tym później. E, no, zwodowaliśmy łódkę. Pierwsze parę rzutów udajemy się na miejscówkę, gdzie zaczniemy. Dzisiaj szukamy sandaczy i okoni, a jak będzie szczupak, to będzie kwestia szczęścia. E, no i do zobaczenia później. Ale pierwszy raz widzę. Ale z Konrada się nie zbierał, a ja po tej stronie. Ooo, a już miałem nosa, spłyńmy tutaj zobaczyć.
Ale ta guma będzie haratana, nie? Widziałem. Zdążyłem zobaczyć. Fajniejszy jaki? Tutaj nie, bo ja nie wiem jak to będzie ten. Bo jak Ale fajnie dał. Na chwilę obecną stan wody jest niski, możecie zobaczyć po kamieniach. A, ale troszeczkę później, o której tam miał być?
Koło ósmej chyba.
Koło ósmej godziny woda zacznie się podnosić, więc te kamienie będą zalane. O, miałem patrzę. Te kamienie będą zalane. I zawsze zasada była taka, przynajmniej w zeszłym roku, że im była woda się podnosiła w górę, tym ryba była bardziej agresywna. Czy tak będzie w tym sezonie? Staramy się to sprawdzić. A guma, od której ja zacząłem, jest to Lunatic dziesięć centymetrów w kolorze fluo. Jest dokładnie ta sama guma, na którą udało się złowić tego szczupaka sto dwadzieścia dwa. Główka piętnaście gramów. No i walczymy szpadami, machamy. Łowienie na rzece. Takie małe fale, no. Małe. <laughs> To będzie ładny okoń. Dasz podbieraka? Mam kamerę włączoną, także fajnie, bo udało się pierwsze takie przytrzymanie było. To będzie piękny okonik, tak myślę. No, o, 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 o. A, czekaj, bo to nie jest wcale mała ryba, ty. Się teraz postawił.
Uff, powiem ci, że to, to może nie być okoń, a jak będzie okoń, to konkretnie.
A jak kij pracuje fajnie, nie?
No.
O kur...
O kurde. <laughs> Ale piękny. Ale piękny. <laughs> O, pierwsza rybka. Oj, oj, i to od razu z czterdzieści pięć, jak nic. Jest pierwszy okoń. A, przełożymy mu tutaj, proszę bardzo. czterdzieści siedem centymetrów. No przepiękna ryba. Robimy zdjęcie i zaraz leci do wody. O, dopłynęliśmy na drugie miejsce. O, siedzi ryba, patrz. O, i to będzie sandacz. Gdzieś w pierwszym rzucie, w pierwszym opadzie i od razu ryba. Ale ładnie uderzył. Będzie sandacz. O, i spadł. O, no. No, kolejna jakaś łódka wypłynęła. Już dwie. O, siedzi. A nie poczułem brania. A jest większy. O, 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 o. To będzie większa ryba. Weź podbierak. Widzisz, jednak ten mój killer się sprawdza. No to, ale może być kapotnik też, wiesz? Bo, no, bo to dziwnie ta ryba z dna ze-, z-, zebrała, ale nie poczułem w ogóle brania.
Myślisz?
Albo jest podczepione, przydusił może, wiesz? Bo chodzi, chodzi, ale... No, tak dziwnie chodzi. Ja go w ogóle nie mogę podnieść, ty patrz. No.
No.
<laughs> Dobra walka. No czekaj, bo on tam pod silnik idzie, ty.
Chyba mu chyba ludzie, żeby się nie, nie kierował za bardzo.
No zaraz wyjdzie.
O kurde.
Eee, podczepiony. <laughs> Bywa i tak. <laughs> Jest kolejna ryba. A nie jest duża. Taki będzie czterdziestek parątek.
Da, coś.
No ale jak ładnie kij pracuje, o to chodzi. Pro Guide X. Tak pompuje. Puch, patrz, puch. Mały szkrabek, ale jest.
Żeby się składu zrobił to nie.
Kurde, patrz. No. Aj, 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 aj. Trzeci raz, trzeci raz z rzędu. Ale zarąbał, jo! Ale uderzenie potężne. Będzie fajna ryba. Ale jakbyś to widział, jak ten kij wystrzelił do góry. A to w końcu było atomowe branie dla mnie.
Aha.
Ha. Smacznego. <laughs> O, siedzi. Ha. Ale go tam wykminiłem. A to może być okoń, ci powiem, bo strasznie głową wije.
Uhu.
Ale piękny.
<laughs>
Ale ładnie wygląda, patrz. Frrr, jak galopuje. No nie chcę, nie chcę. Do podbieraczka. Haha. Juhu. Kolejny piękny okoń. O, około, nie wiem, trzydzieści osiem centymetrów, tak strzelam. Mniej więcej, nawet nie mierzymy, od razu buziaka i do wody. Bye bye. Funtail Pro. osiem i pół centymetra. Świetna gumka. Jest zwierz, jest zwierz. <laughs> Ale ładnie widzisz, jak przyłożył? Uuu. Pedałuje w dół. Patrz, le... <laughs>
Ojej.
Jo, jak załadował, jak, jak załadował tę gumę.
Teraz udało.
No, ale powiem ci, że huknął strasznie. Dasz tutaj?
Drop it. Yeah.
O, o, to jest koc. To będzie duża ryba.
Do przodu. Bez... Przeniosło się pod...
Weź siadę, bo to ryba chodzi do góry. U, u, u. Albo podczepiony. Kurwa, ale pedałuje. To będzie jakiś rekin.
O, I plum, jeszcze wziąłem. Brawo.
Fajnie. Mówili, że nie biorą. Chyba się zastanawiały te większe.
No.
I remember you were saying hold on, but maybe I loved you too much, girl, to get gone.
Nic, trzeba kończyć tą zabawę. My już spływamy, jesteśmy prawie a, na slipie. Paweł, jakieś kilka słów.
Dzień udany. Wpadło parę rybek. Każdy myślę, że zadowolony. Oby było ich więcej. Pozdrawiam.
Och. No także jak mogliście zobaczyć, naprawdę tych akcji działo się dzisiaj bardzo dużo. E, wiele brań pustych, ale, wy, ale złowiliśmy też i fajne ryby i ten piękny okoń czterdzieści siedem na dzień dobry. Ale niestety robi się coś dziwnego. Woda pod się, stan wody się podniósł i ta ryba przestała być aktywna. Niższa woda była, ryby brały, woda się podnosiła, były też aktywne. Kiedy woda osiągnęła maksymalny poziom, ryby się zatrzymały. No po prostu przestały żerować. A mieliśmy na echosondzie, stawialiśmy się centralnie w miejscach, gdzie ta ryba była, no ale nie chciała atakować. No czas na, na, dziś, na dzień dzisiejszy czas na, nasz się skończył. Uciekamy i do zobaczenia w kolejnym materiale.
Pozdrawiamy.